Nowe możliwości, ta sama Marta Kondej, ale z nowymi pomysłami.
I nowy outfitik widzę u Ciebie, brązowy.
To jest outfit of the guy, tak się mówi.
Tym razem wszystko jest zmaczowane, jest monochromatycznie.
Nie wiem, czy to słowo znaczy, co mówisz, że znaczy, ale czy jest to istotne ostatecznie?
Ja też nie, ale gdzieś słyszałam, ludzie od fashion też tak mówią, więc i od grafiki. I pomyślałam, że to jest fajne.
Tak, my jesteśmy zawsze fashion i czasami Rosja.
A, ale buciki tutaj widzę, że są, zaszalałeś z butami, nie widać.
Buty są białe.
Ale tutaj jest też jakieś, coś tutaj, jakieś kolorowe kwiatki, co tam się dzieje.
No, jakby muszę jakby też.
To korespondują w każdym razie do brązu.
Moja żeńska strona wymaga tego, żebym miał trochę kwiatków na sobie. Głównie.
Szanuję to.
Tak. Rozmawiamy dzisiaj o FOOD TOWN Second Birthday Festival.
A nie bez powodu zagaiłam trochę o fashion, ponieważ, chociaż nie wiem, czy wam spoilować, czy nie, chociaż już ta sytuacja się odbyła, mianowicie wypuściliśmy
Ciuchy.
ciuchy, ale to o tym będzie oczywiście nasza szefowa marketingu opowie więcej. Ja jestem podekscytowana, więc nie mogłam się oprzeć, żeby...
Tak, no Kinga Boł rozmawiała z nami o ciuchach.
Już mówię o merchu, ale mówię o merchu urodzinowo.
Tak. O merchu, tak.
O merchu urodzinowo.
A nie wiem, czy jest nowy merch urodzinowy, specjalny.
A widzisz, no to na pewno jeszcze o tym porozmawiacie.
Mhm.
Ja dzisiaj zajmę się stroną muzyczną naszego wydarzenia. Jest o czym opowiadać. Czy masz jakieś pytania?
Może tak.
Następne pytanie poproszę. Nie ma pytań, więc może...
Właśnie szukałem, czy były jakieś.
Szukałaś? Nie było, nie było.
Ja z mojej perspektywy, jeśli chciałbym pójść na jakieś wydarzenie muzyczne, to pierwsza rzecz, którą bym zrobił, to jest, kto będzie na tym wydarzeniu muzycznym.
Zazwyczaj wychodzisz w które dni? Czy bardziej wolisz wyjść w tygodniu?
Ja czwartek, mało piątek.
Czwartek, mały piątek.
Tak, no.
No to doskonale się składa, dlatego że w czwartek u nas będą wspaniali artyści. Uwaga, Dawid Grzelak. Jeśli nie znasz, a możesz nie znać, bo to jest bardzo zdolny młody artysta, który mi się kojarzy trochę z pokoleniem, uproszczę może, ale kojarzy mi się trochę z pokoleniem Ralfa Kamińskiego. Więc jeśli ten klimat Cię interesuje, to bardzo zachęcam.
Mhm. Tak, miałem kiedyś psa.
Miałeś kiedyś psa?
Miałem na imię Bazyl.
Fajnie. A wiesz co, kiedyś jak ja byłam w przedszkolu, to myśmy sobie grali w bierki i ja zawsze przegrywałam. I teraz jak udało nam się przejść od Dawida Grzelaka do tego?
Przez Ralfa Kamińskiego. To wszystko jego wina.
No właśnie. Musisz przeprosić teraz Ralfa. Od Ralfa do Bazyla przyszedł.
Przepraszam. Ralph.
Wow, mocne. No i ten kącik stand-upowy już myślę, że tutaj zakończyliśmy. Opowiem więcej o artystach może, co ty na to?
Ja myślę, że to jest genialny pomysł i zastanawiam się, skąd bierzesz takie świetne pomysły zazwyczaj.
Mam je wszystkie zapisane, mam tutaj ściągawkę i sobie po prostu sprawdzam.
Rozumiem.
Teraz będę mówiła, aha, teraz była puenta, dobra.
Ale to jest wytatuowane czy napisane długopisem?
Teraz o artystach. Napisałam długopisem. Dawid Grzelak i Jarecki.
Dawid Grzelak. Jarecki.
Kojarzysz Jareckiego?
Nie miałem jeszcze styczności.
No to koniecznie w takim razie, bo widzę, że tutaj kolega ma dużo do nadrobienia.
Ja nie słucham muzyki, ja słucham, jak ludzie się kłócą w internecie na słuchawkach.
No to wiesz, że ludzie, którzy nie słuchają muzyki, nie są szczęśliwi?
To by wyjaśniało wiele rzeczy w moim życiu.
No właśnie, no właśnie, to musisz teraz tą kwestię zweryfikować.
Okej, to muszę nadrobić. Jarecki, tak?
Dawid Grzelak i Jarecki.
Mhm. I co to jest za muzyka, żebym mógł tak się nastawić?
Jeśli lubisz muzę około funkową, to Polacy całkiem nieźle sobie radzą w tej dziedzinie.
Mhm.
Ale koniecznie musisz przyjść po prostu posłuchać, bo ja nie chcę ci opowiadać.
Dobra.
Muza broni się sama.
To prawda, ciężko jest opowiedzieć dźwięk.
Klimat około funkowy to są jakościowe rzeczy. Myślę, że poziom taki światowy, więc jeśli lubisz funk i jeszcze jeśli lubisz po polsku, to
Tak, no znam polskie od dziecka.
polski od dziecka znasz? A od którego dziecka?
Od zero.
Od zera.
Niewiele się zmieniło w tej kwestii.
Kat. Świetnie, byłeś świetny. To teraz jeszcze może opowiem, co się będzie działo oprócz tego, bo oprócz Dawida Grzelaka i Jareckiego będzie pani super DJ-ka.
Tak.
Nie będę to ja tym razem. Będzie to moja koleżanka po fachu, Lazy One.
DJ niepraktyczna. A, sorry.
Ale zdarzało nam się, że nas mylili, ponieważ ona ma też kręcone włosy, tylko że ona ma taką burzę loków, ja mam troszkę tych loków mniej i
A czy czujesz, że to jest taka właśnie twoja antyteza Nemezis? Czy że to jesteś ty praktyczna, to ona jest taka lazy?
w zasadzie to by się zgadzało. Jest jeszcze koleżanka moja po fachu, która się nazywa z kolei Busy One.
To bliżej ciebie.
Ona jest, tak, teraz przy tym, że ja jestem mocno zajęta pracując tutaj, robiąc fajne wydarzenia, to tak, Busy One to raczej ta ksywa byłaby mi nieco bliższa.
Siostra.
Chociaż a Lazy One, no to trochę zazdro, bo chciałabym troszkę być momentami leniwa, ale nie mam na to czasu.
Mhm.
Lazy One, Jarecki i kto dalej?
Mr. Grzelak.
Mr. Grzelak. Czwartek.
Czwartek.
A w piątek? Czy coś może już obiło ci się obiło ci się?
Nie wiem.
Dobrze, w piątek, to ja ci powiem, co będzie w piątek.
Piąteczek.
Kojarzysz Bowską?
Tak, było u nas ostatnio.
Była i siedziała tutaj?
Nie tu, tutaj, tylko że tam.
Tutaj tylko, że tam. No to Madzia też będzie u nas. Będzie u nas w piątek.
Tuż po koncercie Bowskiej, to cieszę się, że to jest pierwsza artystka, którą znasz z puli.
Mhm.
Tuż po Bowskiej będzie nasz skład, który możecie słyszeć w większość weekendów na scenie Food Town. Mamy dwa składy, które się wymieniają. Jednym z nich będzie Kool and the Bang. To jest nazwa, którą ja wymyśliłam, bo oni są mega cool i robią duży bang podczas wieczoru, więc to jest muza rapowa Golden Ery 2000.
Okej.
Takie bardzo znane numery rapowe, okołorapowe, ale zdarza się, że przemycimy coś house'owego, coś ciekawego też z tego rocznika, z obu w zasadzie 90 i 2000.
Mhm.
I tuż po Bowskiej chłopaki będą rozgrzewać dalej parkiet.
Słusznie.
Na pewno impreza nie przysiądzie. I tutaj będzie towarzyszył DJ Finger, też kolega po fachu.
Mhm. Nie mam żartu na to żadnego.
Zapisałeś sobie? Nie masz, no czekałam. Czy dacie jeszcze chwilę? Dobra, minęła chwila.
Nie, wszystkie są niestosowne.
Sobota, to możesz sobie zerknąć, bo to tutaj odbija mi się w lustrze, że zdjęcie. Kojarzysz tych państwa?
Jadłem kiedyś.
Jadłeś kiedyś? O, fajnie, to ten żart taki już taki najbardziej chyba ze wszystkich, które dzisiaj padły.
Jest najsłabszy, myślę.
Nie, niezły, niezły, niezły.
<laughs>
Mam nadzieję, że się nikt nie obrazi za ten żart. Chociaż nazwa zobowiązuje, ja jestem praktyczna pani, a ostatnio klientka do mnie napisała, to dziękujemy, to byśmy bardzo poprosili praktyczną panią domu.
Dobra, to co
Moja ksywa została zmodyfikowana po raz setny, a ja sobie zbieram sobie te zmiany mojej ksywy, bo to są bardzo ciekawe często.
To jest akurat ciekawe. Czy jesteś bohaterką w swoim domu?
Tak.
Mi się ostatnio zepsuła zmywarka.
Dobra pani.
Chciałem ją naprawić sam, ale poległem. I co to?
Zasnąłeś w sensie?
Nie, w sensie po prostu nie udało mi się.
Nie udało ci się.
I musiał przyjść inny mężczyzna.
Wiesz, co tak się czasem zdarza w życiu. <laughs> Niestety, no dobrze, że tylko ze zmywarką tak ci się stało.
Pralkę naprawiłem.
To trzymam kciuki, żeby...
I umiem też wymieniać spłuczki. Zapraszamy do współpracy.
I tym optymistycznym akcentem przechodzimy do artystów, którzy pojawią się na scenie Food Town. Bo myśmy powiedzieli czwartek, powiedzieliśmy piątek, powiedzieliśmy sobota.
O sobocie. The Dumplings jest w sobotę. Mhm.
Ale jakie to są daty? 19 października, czwartek.
Mhm.
20 października, piątek. Czyli 19 Dawid Grzelak-Jarecki, 20 i Lazy One, 19.
Tak jest. Bowska.
20 Bowska i Kool and the Bang, DJ Finger.
Tak. Tak.
Co tak wymieniam?
Jeszcze teraz będzie sobota.
I sobota, i teraz sobota, 21 października.
Mhm.
Gwiazda główna to The Dumplings.
The Dumplings.
Jeśli lubicie, to bardzo zachęcam, bo dawno ich nie było na scenie.
Oni chyba powrócili do siebie, tak? Do współpracy.
Po dłuższym rozstaniu.
Masz jakieś plotki na ten temat? Chcesz coś opowiedzieć?
Tak słyszałem.
Tak słuchaj, no to nie ma co plotek słuchać, bo wiesz, co robią plotki z ludzi.
Chodzą słuchy.
To potem się okazuje, że ludzie na pontonie po Wiśle pływają. Plotki i pomówienia.
Powiem, kłamstwa.
The Dumplings 21 października na scenie Food Town w ramach festiwalowego wydarzenia urodzinowego Food Town.
Tak. Owszem.
A co? Pod Dumplings. Słuchajcie, bardzo jestem szczęśliwa, że
Po tym też nie będzie co zbierać.
będzie, bo jeszcze wchodzi kolejny zespół.
Tak, na dokładkę.
I słuchajcie, bardzo, bardzo jestem szczęśliwa, że mogę o nich powiedzieć, dlatego że ja od momentu, kiedy pierwszy raz ich usłyszałam, to bardzo im kibicuję i oni się u nas na scenie pojawiają.
Mhm.
Nazywają się Karol Markowski. Ja mówię o nich, że to są tacy hipisi młodego pokolenia pomiędzy Doorsami, Beatlesami, Bee Geesami, a Stonesami.
Mhm. Okej, też mają takie smutne piosenki.
Nie, no mega energetyczne granie, mega jakościowe granie i najczęściej, opinia, jaką najczęściej słyszę, kiedy ludzie stoją pod sceną, to pytają, z którego kraju, pytają, czy ze Stanów jest ten skład po prostu. Więc to też świadczy o tym, że rzeczywiście trzymają światowy poziom. Chłopaki są młodzi, są mega zgrani, trzech z nich śpiewa i naprawdę wielokrotnie się zdarzyło, że ludzie nie wiedzieli, czy oni rzeczywiście śpiewają na żywo, czy pomiędzy nimi gra DJ, bo też grał, więc łatwo było pomylić.
Mhm.
Jestem zachwycona, bardzo Wam polecam. The Dumplings w sobotę i zaraz po nich Karol Markowski.
Wiadomo.
A między nimi oczywiście DJ Hugo w tym wypadku.
Możecie też przyjść niezależnie, tak w ciągu dnia.
Można przyjść niezależnie, można przyjść zależnie. Za co masz na myśli niezależnie?
Tak po prostu niezależnie od urodzin, na przykład w ciągu dnia zjeść coś.
Można, szczególnie, że od 18 mamy, też będziemy mieć warsztaty, więc będzie się, oprócz tego, że będziemy mieć koncerty w czwartek, piątek, w sobotę, to w niedzielę będziemy mieć imprezę, już 20. odsłonę imprezy Shake and Help. To jest impreza, która, to już będzie drugie wydanie tej imprezy, jako że mamy drugie urodziny, więc to jest wydarzenie bardzo szczytne, dlatego że będziemy podczas tego wydarzenia charytatywnego zbierać pieniądze na kolejnego młodego człowieka, który potrzebuje tego wsparcia. To jest inicjatywa, którą prowadzi i która się zaczęła od środowiska gastronomicznego.
Oprócz tego, że no, będzie się dużo działo podczas tego wydarzenia, dlatego że oprócz tego, że będą aukcje, będą pokazy barmańskie, będzie się działo też sporo na scenie, ponieważ zaprosiłam kilku artystów, więc w ciągu od godziny 19, no myślę, że pociągniemy do późnych godzin nocnych. Cały czas coś się będzie działo na tej scenie, będzie mega energetycznie, będzie... W zeszłym roku było tłumnie, przyjechało bardzo dużo osób ze środowiska gastronomicznego, towarzyszyło mnóstwo osób, które są też przyjaciółmi i ich przyjaciół, więc zrobiła się z tego taka, powiedziałabym, trochę rodzinna impreza.
Mhm.
Zebraliśmy kupę kasy i mam nadzieję, że w tym roku zbierzemy jeszcze więcej. Zapomniałam dodać jeszcze ważnej kwestii, że nie bójcie się podczas wieczoru, że nie będziecie wiedzieć, co się dzieje, nie będziecie jak dzieci we mgle, bo mój kolega z kolei Bartosz będzie prowadzącym, to będzie dobre prowadzenie wieczoru, oprócz muzycznego, no to będzie mieć jeszcze prowadzącego.
Ekstra. Super. Ja jestem wielce zaangażowany.
Czy masz jakieś pytania dodatkowe?
Czy będą tańce?
Dziękuję. Czy wyobrażasz sobie, żeby nie było tańców?
Nie wiem, no ja się pytam dlatego.
Ale ty chyba jesteś nietaneczny, bo myśmy już parę razy rozmawiali o tym i ty chyba jesteś z tych raczej, co by postali na środku parkietu i z książką. Ty byś tak Orwella byś czytał.
Tak myślisz? Tak, ale tak patrzysz na mnie? Tak widzisz?
Ostentacyjnie.
Nie widzisz mojego atletycznego usposobienia?
Tak, ale atletyczne usposobienie często widzę na parkiecie i to nie ma nic wspólnego z tańcem niestety.
No ale ja jestem bardzo delikatnym człowiekiem i balet może?
Potańczysz czy nie potańczysz?
Ja zawsze jak jest muzyka i jest już na przykład godzina 3 w nocy, to oznacza, że prawdopodobnie nie siedziałem o suchym pysku. To czasami się zdarza.
Co się zdarza?
Taniec.
Taniec się zdarza. To życzę Tobie i życzę wszystkim, żeby Wam się przydarzył taniec podczas naszych urodzinowych wydarzeń od czwartku do niedzieli. Do zobaczenia w Food Town na scenie Gimlet.
Do niedzieli, od czwartku. Futta 2023. Druga edycja. Sprawdź to.
Prawie Eminem.
Bye.